Proszę Państwa, rozepnąłem tych dziewiętnaście po jedną zanętę, która miała tysiąc trzydzieści w następnym sezonie. I to jest właśnie to. Ziemi to odpocząć. No, na płotki to mi się sprawdzało. Widzimy się za tydzień. No, siemka, siemka, kochani, witam was serdeczniutko, milutko i cieplutko, przeważnie cieplutko, bo to już zaczyna się ta pora, że robi się to już trochę coraz zimniej, bo już mamy koniec września. Na termometrze w samochodzie pokazało mi plus jeden stopień. Oj, kurde. Nie lubię takiego okresu zimowego, jak i większość z was pewnie nie lubi. Ale nic, wytrwali, muszą poławiać. Jest to dobry czas też i na, na ryby, na duże ryby, ogólnie, żeby coś połowić. Dobrze, kochani, dzisiaj znajduję się w miejscu tutaj, gdzie, gdzie tak zawsze e, lubię przyjeżdżać, gdzie tu z Nusiem byłem, gdzie tutaj się, jak powiedzieć, można grillować. Z tego względu, że no jest taki okres, że na tym odcinku, gdzie, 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 gdzie poławiam, gdzie miałem treningi, e, są zawody i teraz przez jakiś czas, jakiś okres chyba do końca października będą non stop tam zawody, sobota, niedziela, także jedyną alternatywną, alternatywą pozostaje właśnie tutaj jest łowienie. No cóż, słychać, że coś tam, coś tam się rybka spławia. Eee, uciąg bardzo malutki, prawie że, że woda stoi. Eee, nie ma tego syfu, po drugiej stronie trochę jest, ale damy radę. Także, kochani, można łowić. Ja już się tutaj, jakby powiedzieć, ustawiam zanętę, rozrabiam i łowimy, bo jestem, jestem kurde normalnie nabuzowany. <laughs> połowem tych rybek. Dobrze, kochani, resztę co, jak, gdzie, kiedy, po co, na co, to w dalszej części filmu. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka. No dobrze, kochani, ja już jestem przygotowany. Eee, zanęta urobiona, stanowisko zrobione. Nie pokazywałem, bo to dobrze wiecie. Dzisiaj tylko trochę będę inaczej. E, a to z tego względu, że zanętę zmieszałem, jakby powiedzieć, jeden do półtora, czyli litr zanęty Van der Heydena Gold Pro. Tutaj macie, o, pokazuję wam, jaką mam zanętę. Do tego litr argilli ciemnej, czarnej i do tego pół litra ziemi torfowej. I tak dzisiaj, roz, dzisiaj będę <clears throat> łowił. Od razu do, do tego dodałem topionych pinek, trochę, trochę pociąłem ciętego, ciętą, ciętą dendrobenę i dodałem też i kukurydzę e, krojoną. Od razu ostro, bez żadnych tam ceregieli. Planuję, planuję dzisiaj, e, będę łowił na dwunastym i pół metrze pierwsza linia i tu pod nogami druga linia, ta krótka, ta krótka linia, gdzieś około tutaj jest fu, ponad, ponad trzy metry wody, a tam gdzie będę łowił na dwunastym i pół metrze jest dwa, dwa z groszami metra, dwa z groszami metra, także jest, jest moc i od razu podam na dalszą linię cztery koszyczki e, zanętowe, a tutaj podam na, na pierwszą linię teraz już od razu dwa koszyczki, ale takie do łowienia. E, I, i co, kochani, no i dzisiaj trochę też zresztą będzie inaczej, później wam to powiem, ale co, no szkoda czasu, łowimy.
Teraz lecę tą dalszą linię, tylko że tam już dołożę, bo tu nie dokładałem pinek, ani innych robaków żywych, a tam już będę do, do dokładał. Ok, i zacznę od tej, tutaj, tej krótszej linii. Parę rzutów i zobaczymy, co się będzie działo. Dobrze, kochani, teraz przeszedłem na tą dalszą linię, bo tutaj na tej bliższej linii najlepiej złapałem rybkę, taką płoteczkę, co prawda malutką, ale na kolorowe pinki, czyli tak zwanego flagowca biało-czerwonego.
A dzisiaj, a dzisiaj trochę zmieniłem taktykę. Później wam opowiem. Coś tam rybki skubią, żeście widzieli. Coś mi się zdaje, że te płotki odskoczyły. Dobrze, a dzisiaj, kochani, jak tu widzicie, łowię na, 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 na biorą naj, naj, najlepiej na e, dwie pinki kolorowe, jedna biała, druga czerwona, czyli tak zwanego flagowca. No trochę mi tutaj zaczyna syf płynąć już od pewnego czasu. Co prawda daje radę jeszcze, ale, ale no staje się trochę irytujące. Trzeba lawirować między tymi syfem. No dobrze, kochani, mam was teraz na klacie i jak łapałem pineczkami, jedna czerwona, jedna biała. Teraz, kochani, łapię robak fluo, biały robak fluo i biały robak. Bo zauważyłem, że większe płoci mi wchodzą. O, zobaczcie, kochani, tak to wygląda. O, tak to wygląda. I zauważyłem, że większe płoci mi wchodzą. Oczywiście podsypuję to fluo, to białym. Niestety dzisiaj leszczyków nie ma, a to z tego względu chyba, że rozdrobi, rozrobiłem I może... Dobra, ustawiamy czas. No dobrze, kochani, tak jak już mówiłem, pierwszą linię mam tam na dwunastym, dwanaście i pół metra, a druga linia jest tutaj, tu, tylko że tutaj jest, od razu jest spadek, taki, od razu taki jest spadek. A tam gdzie łowię jest tak delikatnie, tak delikatnie spada, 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 jest delikatny blacik i później znowu spada. Ja na tym blaciku łowię. Dno mam w miarę czyste. Syf, jak widzicie, płynie. No i tak jak dzisiaj mówiłem, kochani, trochę jest lekka, mała zmiana. Do zanęty, czyli do spożywki, litr spożywki mieszam z litrem gliny. Dzisiaj akurat mam argillę. I do tego do, dodaję dwieście pięćdziesiąt, czyli ćwiartkę, ćwiartkę ziemi torfowej. To jest jedna taka zmiana, tak będę na razie stosował, zobaczymy. Ziemi torfowej, a druga zmiana to jest trochę jakby technicznie. Później Wam, kochani, pokażę. A mianowicie yy, zrezygnowałem z, z feederlinku i jestem, jak powiedzieć, koszyk mam na samym łączniku. I także zrezygnowałem z fluorokarbonu, znaczy może nie zupełnie z fluorokarbonu, ale mam, nie mam zrobionego fluorokarbonu, grubego fluorokarbonu, tylko mam zrobione z cieńszego, bo gruby miałem fluorokarbon zero przecinek pięć, a z cieńszego mam zero przecinek trzy, mam zrobione e, skrętkę, skrętkę z, e, z łączką do szybkiej wymiany przyponu. I jeszcze jest jedna, jedna jest też zmiana. Zmieniłem haczyki z Ownera Kochani, z Ownera łowię dzisiaj I M sześćset jeden Hydra. O, tak jak mówiłem, nie mam, nie mam na, na, na y, fluokarbonie, na fluokarbonie, kurde, na feederlinku, tylko mam od razu, jak tu widzicie, złączkę. No, trzeba powrócić do mniejszego i zobaczymy. Coś nieładnie stanęło. Muszę odczekać, bo tam akurat płynie syf. No i jedziemy z koksem. A, cholera. Ale brwia nie było, kochani, że, <coughs> że hej. Typowo płotka. Dobrze, kochani, ja zaraz będę kończył. Jeszcze tak gdzieś z dziesięć minut i zobaczcie, jeszcze może coś dołowię i później podsumuję i zważymy rybki.
I się leszcze pokazały. Leszczyki. No, no, nie mogę do domu jechać. No dobrze, kochani, no to ja już teraz, jakby to powiedzieć, będę się zwijał. No widzicie, no nie mogę, mam brania. Fajnie rybki zaraz zaczęły brać, ale już na dzisiaj starczy. Ja jestem w, no powiedzmy, powiedzmy, mam, mam mały niedosyt, ale, ale nie było, nie było źle. Dobrze, kochani, ja już się tutaj zwijam i widzimy się na podsumowaniu. No dobrze, kochani, a dzisiaj, dzisiaj złapałem aż siedemnaście rybek. I tego się trzeba cieszyć. No, dobrze, zobaczymy teraz rybki. O. Dzisiaj tyle ich jest. Waga pokazała kilo zero dziewięć. Jestem w formie. Dobrze, a my widzimy się na podsumowaniu. No dobrze, kochani. To ja już się, powiedzmy, spakowałem. Zakończyłem łowienie. I tak, podsumuję to dzisiejsze łowienie. W sumie, w sumie moje łowienie, czy moje uczucie z tego łowienia jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Dlaczego na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt? Po pierwsze, że, że to jest miejsce w moim teraz polu nęcenia, kochani, bąble jak byki idą. Teraz podszedł leszcz. Dobrze, kochani, no dobra, to jest miejsce, w którym e, pierwszy raz tutaj na fidera poławiam. Oczywiście poławiałem na, na spławik, tu jest pierwszy raz na fidera, ale nieważne, nieważne, trzeba usiąść, trzeba wszędzie łapać. No i trochę tam tych połapałem ryb.
Eee, jeszcze niestety, jeszcze, no teraz widzę, że trochę się obczyściło, ale jeszcze, jeszcze płynął e, ten syf, co, co trochę no niestety utrudniało zatapianie tej, tej żyłki i, i trzeba było trochę lawirować. No co wiadomo, to trzeba się skupić bardziej na, na pilnowaniu żyłki, żeby nie wpadło syf w żyłkę, niż na łowienie. Ale dobra. Eee, sprawy techniczne, sprawy techniczne. Jestem zadowolony z tego, że haczyki e, zdały swój e, egzamin. Pięknie trzymają rybkę. E, są ostre, także warto, warto te I M sześćset jeden Hydra stosować. No, stosują to najlepsi, nie? Mistrzowie Polski, mistrzowie świata, mistrzowie Europy. Także kochani, no skądś mają to doświadczenie. Po drugie, zmieniłem trochę zestaw, zmieni-, jakby go, go trochę odchudziłem. No, jedynie nie dosyć to było właśnie to było to, że ten syf płynął, że ta płotka weszła na koniec te leszczyki. Teraz widzę, że tam bombluje ostro. No ale już pora jechać. No te rybki małe, bo małe, kilo zero dziewięć, moja norma. Dobrze, za tydzień mam nadzieję, że ten syf będzie coraz mniejszy. Prawdopodobnie chcę jechać, dawno już tam, tam nie byłem, a łowiłem już na fidera, ładne leszcze dostałem. Chcę jechać na Obłuźnię zobaczyć. Oczywiście to jest Noteć. I co? No i będziemy dalej walczyć. Będziemy dalej walczyć. Będzie. Także kochani, dzięki, że żeście byli. Eee, dzięki, że żeście byli. Widzimy się za tydzień w Obłuźni. No hejka.